Inazuma Eleven. Tackle your fears with all your courage. Trust in your friends and you can win. No matter what the weather, it's sunny in our hearts. Kick off, the passes fly like lightning.
Lightning.
Good ball, the tension's so exciting.
Exciting.
We'll do our best together until the game is won. When we're together, we practice to be strong. People put us down, saying we're the underdogs. The road to the final is long and hard, but none of these things matter when we score a goal. Hey! Stand up, stand up if you love football. Our passion for football shines like lightning. Stand up, stand up if you love football. Never give up until the final whistle. Stand up, stand up if you love football. Inazuma Eleven. Inazuma, hey! Inazuma, here we go.
Atakujemy blokadą ducha!
Tak!
Tak!
Do dzieła!
Tylko nie blokada ducha! Wracajcie, chłopaki!
O, o! Magiczni biegną w jednej linii! Czy zespół Raimona znajdzie na nich receptę?
Jeśli puszczę kolejną bramkę, będzie nam bardzo trudno się podnieść. A jeśli przegramy, nigdy nie dostaniemy się do strefy futbolu. Muszę ich zatrzymać za wszelką cenę.
Stój, i drży, i stój, i patrz, i płacz, i nas się bój.
Uwaga! Blokada ducha!
Mark, zrób coś!
Stój, drży, i drży, i stój, i patrz, i płacz, i nas się bój.
Myślicie, że rzucił na nas jakieś zaklęcie?
Zaklęcie?
Stój, drży, i drży, i stój. Patrz, i płacz, i nas się bój.
Stój i drżyj, i drżyj, i stój. I patrz, i płacz, i nas się bój. Stój i patrz. Wiem! Rozgryzłem ich!
I drży, i stój!
Już po was!
Falą mocy z bramki leć!
Fantomowy strzał!
Mogę się ruszać, ale nie dosięgnę piłki. Muszę użyć ognistej pięści!
Jak to?
Mam ją!
Evans wyłapuje piłkę! Zatrzymał niezatrzymywalny fantomowy strzał!
Jak ty to zrobiłeś?
<laughs> Ognistą pięścią. Fajnie, co nie?
Nie o to chodzi. Jak udało ci się w ogóle poruszyć?
No właśnie, jakim cudem mogłeś się ruszać?
Ty też się ruszasz, wiesz?
Udało mi się w końcu odkryć sekret blokady ducha. Ich zmieniająca się formacja oszukała nasze oczy i kiedy się na niej skupialiśmy, ich trener podprogowo zmuszał nas do zatrzymania się. Inaczej, nasze oczy i uszy zostały zahipnotyzowane i działały przeciwko nam.
Ale czy to znaczy, że...
Słowa trenera magicznych wprowadziły zespół w stan podwójnej hipnozy. To cała filozofia tej blokady ducha.
Podwójnej hipnozy?
O, to dlatego Mark krzyczał falo mocy z bramki leć.
Tak. Zrobił to właśnie po to, by zakłócić słowa trenera.
A więc jednak to od początku była zwykła sztuczka.
Dokładnie. Podziałała, bo trener magicznych sprowokował nas i skutecznie wyprowadził z równowagi.
Czyli nie było żadnej klątwy?
Niedobrze.
<laughs> A więc odkryliście nasz mały sekret. Szkoda, że trochę za późno.
Wcale nie jest za późno. To najlepszy moment na wielki powrót do gry. Podajcie do napastników!
Ale kapitanie, strzał Kevina jest!
Uwierzcie w niego, dobrze? Grajcie! Ich trener miał rację. Nadal jesteśmy słabą drużyną i jeśli nie połączymy naszych sił i nie będziemy grać razem, nigdy nie staniemy się silniejszymi piłkarzami. My gramy w obronie, wy jesteście łącznikami między nami a napastnikami. Dlatego ich bramki są tak naprawdę strzelane przez nas wszystkich.
Strzelane? Przez wszystkich?
Tak, a teraz działamy!
Do przodu, chłopaki!
Kevin, twoja!
Nie macie z nami szans! Do tej bramki nie wpadnie już żadna piłka! To nasza twierdza!
Teraz już wszystko rozumiem. Nie patrz na jego ręce, on cię hipnotyzuje! Przez to tracisz równowagę i twoje strzały są słabsze.
Rany! To dlatego tak zwlekałeś ze strzałem? On naprawdę jest świetny. W porównaniu do niego jestem nikim. Nikim! O!
Ech, obronię każdy twój strzał.
Blaze! Smoczy cios!
Jak ty celujesz?
To nie strzał, to podanie!
Ogniste tornado!
Strzał Blaze'a wrzucił bramkarza magicznych do siatki! Tym sposobem drużyna Raimona wyrównuje wynik!
To niemożliwe!
To był smoczy cios i...
Ogniste tornado!
W kombinacji.
Wspaniale. Strzelając z powietrza, napastnik w ogóle nie patrzy na ręce bramkarza. A smoczy cios i ogniste tornado w połączeniu tworzą świetny strzał, praktycznie nie do zatrzymania. Co za wspaniała praca zespołowa. Nazwijmy tę nową technikę smoczym tornado.
Wymyślił kolejną nazwę?
Dokąd to? Nie będziemy oglądać do końca?
Ha, ale to był koniec.
Hmm. Ci chłopcy robią coraz większe wrażenie.
Smocze! Tornado!
Sędzia odgwizdał koniec meczu! Cztery do trzech! Zespół Raimona wygrywa z magicznymi przewagą jednej bramki!
Znowu dopisało wam szczęście.
Wygraliśmy! Normalnie nie mogę w to uwierzyć.
Ja też.
Brawo, jestem z was dumny. Daliście radę. Wasze smocze tornado było dla nas wspaniałym doświadczeniem. Jeśli nie możemy czegoś zrobić sami, osiągniemy to łącząc siły. To się nazywa synergia.
Ale to nie znaczy, że od tej pory będziesz głównym napastnikiem.
Dzięki wygranej wystąpimy w turnieju strefy futbolu.
Julio.
Raimon pokonali magicznych, wyobrażasz sobie? Co? Mówisz poważnie?
Strefa futbolu.
Mark, cały dzień będziesz leżeć w łóżku, zaraz się spóźnisz do szkoły.
Turniej! Przed nami turniej! Gdzie jest Notes? Turniej!
Dzień dobry! Ale z ciebie żarłok!
Nareszcie zagramy w strefie futbolu!
Cześć, jak leci?
Cześć, po staremu.
Gramy w turnieju!
Ale Mark to przeżywa, nie?
I nie ma siły, by się choć trochę uspokoił.
Cześć, chłopaki.
A?
Jestem Bobby Shearer. Jak leci?
Całkiem spoko, a co?
Powiedzcie, gdzie jest gabinet dyrektora?
Niech zgadnę, jesteś nowym uczniem?
Tak, zgadłeś, jestem nowym nabytkiem. <laughs>
Litości, on robi więcej bałaganu niż tornado. Ach, mógł przynajmniej zanieść te ubrania do pralni. Jest zupełnie jak jego dziadek. Z każdym dniem przypomina mi go coraz bardziej.
Raz, dwa, raz, dwa. Super! Są wszyscy, co nie? Tak!
I jeszcze jedna sprawa.
Siemanko, jestem Bobby Shearer i gram na obronie.
Dziwny jesteś, wiesz o tym? Dlaczego chcesz dołączyć do tak beznadziejnej drużyny?
A?
Cześć, Bobby!
Cześć, Sylwia, prawda? Co ty w ogóle robisz w Raimonie?
To wy się znacie?
Hmm?
To stara historia.
Miło mi cię poznać.
E?
Witaj w zespole.
A,
Daj z siebie wszystko i pomóż nam wygrać w strefie futbolu. <laughs> Dobra, opracujemy nowy ruch. Wymyślimy inną technikę. Co to za problem? Zobaczycie, idziemy na sam szczyt. Gotowi? Tak!
A!
Stać się na więcej!
Sam to wiem, rzuć mi jeszcze raz!
Uwaga! Teraz!
A! Dlaczego ją tam rzuciłeś? Nie jestem psem, żeby mnie uczyć aportowania!
Cze. I co? Fajny mam fryz?
Tak, pasuje ci.
Więc znowu zaangażowałaś się w piłkę nożną?
Dacie sobie radę!
Gotów, Nathan? Rzucam!
Dajesz!
O, znowu trenujecie!
Pan weteran!
Widziałem wasze starcie z królewskimi i wtedy nagle dotarło do mnie, że tak naprawdę przypomnieliście mi dawną jedenastkę Inazumy.
Jedenastkę Inazumy?
Zaraz, przecież ty jesteś wnukiem Davida Evansa, nie mylę się. I nic nie wiesz o jedenastce Inazumy? Jedenastka Inazumy to legendarna drużyna, która została stworzona w szkole Raimona ponad czterdzieści lat temu.
Tamtego roku niewiele brakowało, by wygrali w strefie futbolu, gdyby nie jedna rzecz.
Tak?
E, e, nie, nic takiego. To był najlepszy zespół wszechczasów. Nigdy się nie poddawali, nawet gdy cały świat był przeciwko nim.
Eee, ale ekstra! Chcę być dokładnie taki jak oni! Pójdziemy w ich ślady!
Mogłem się tego spodziewać. W końcu w tobie płynie krew wspaniałej osobistości z tamtych czasów.
Chodzi o dziadka?
Tak, David Evans był wybitnym trenerem jedenastki Inazumy. Nie znam nikogo, kto miałby większe serce do piłki niż on.
To moje marzenie. Chcę, żebyśmy byli nową jedenastką Inazumy. Chcę być taki jak dziadek.
Ale sam tego nie zrobisz, prawda?
Ha? Pewnie, że nie. Razem tego dokonamy. Tak! Zobaczycie! Udowodnimy, że jesteśmy nową jedenastką Inazumy.
Tak. Tak. Obawiam się, że ich przegrana jest nieunikniona. Tak. Oczywiście.
Dokładkę proszę.
Jeszcze? Gdzie ty mieścisz to jedzenie, Mark? To już trzecia. Pośpiesz się i dokończ obiad. Ja też chcę w końcu wyjść z tej kuchni.
Dobrze, mamo. Zaraz skończę. Czy dziadek był w drużynie zwanej jedenastką Inazumy?
O?
Mamo, coś nie tak?
Synku, ja nic nie wiem. Nie jestem profesorem historii.
Nie rozumiem. Jak mama mogłaby o nich nie wiedzieć? Proszę. A, to tylko ty, tato.
Dobrze, że przynajmniej udajesz, że się uczysz.
<laughs> Dobry żart, tato.
Naprawdę kochasz piłkę.
Tak.
Twoja mama jej nie znosi.
A,
Nie wiedziałeś?
mm.
Uważa, że to właśnie ten sport przyczynił się do śmierci twojego dziadka.
A co się właściwie stało?
Nie znam szczegółów, ona nie chce o tym rozmawiać.
Mm. Hmm. Huh? Hmm. Huh?
Wiesz, Mark, ja się nie znam na piłce nożnej. Ale sport dzieciakom nigdy jeszcze nie zaszkodził.
Wiem.
Hmm.
Powiedz mi, dziadku, co się naprawdę stało?
Nasz nowy ruch! Skok pioruna!
Dzień włosów!
Uwaga! Oto piruet Jacka!
Nie jestem przekonana, czy uda im się opracować nowy ruch przed meczem z dzikimi.
Zaczynam się martwić. Jeśli nie wypracujemy nowego ruchu, odpadniemy w pierwszym meczu.
Nie poddawajmy się.
Ja się nie poddaję, Mark. Ale musimy też brać pod uwagę najgorszy możliwy scenariusz.
A nawet jeśli uda nam się opracować jakiś nowy ruch, to i tak nie mamy czasu, żeby go dobrze opanować.
Hmm. Na pewno jakoś to będzie.
Skąd masz tę pewność?
A? Hej! Pogadajmy o tym przy jedzeniu. Idziemy, chłopaki!
Sądzę, że nie możemy wygrać z dzikimi bez opracowania nowej techniki.
Wiesz co, Nathan? Ja tam w nas wierzę. Nawet jeśli nie wpadniemy na jakiś pomysł, to i tak damy z siebie wszystko. Jestem pewien, że właśnie tak grała jedenastka Inazumy. Jedzenie ci stygnie.
E, racja.
Jedenastka Inazumy.
Hmm. Ciekawi mnie, jakie oni mieli techniki strzałów. Chciałbym to wiedzieć.
No to musisz zajrzeć do tajnego notesu.
Co? Żeby to było takie proste.
Łatwo panu powiedzieć.
Chwilka! Powiedział pan tajny notes?
Ten z taktykami? Ja już go przestudiowałem, tam są same formacje.
Zbiór taktyk jest istotny, ale tajny notes strzałów to klucz do wszystkiego. Mm.
A?
Jesteś wnukiem Davida Evansa, prawda?
A?
Kto by pomyślał, niedaleko pada jabłko od jabłoni. <laughs> Wnuk samego wielkiego Davida!
O, o, o co chodzi?
Ten notes może sprowadzić na was same nieszczęścia. Na pewno chcesz go mieć?
Tak!
<laughs>
Tajny notes?
Ciii.
Hmm. Podobno jest ukryty gdzieś w naszej szkole.
Ale skąd stary kucharz ze zwykłej jadłodajni wie o nim?
Nie wiem. Takie drobnostki nie mają znaczenia. Musimy odkryć, gdzie jest ten notes.
Jesteś pewien, że on tu jest?
Tak, sam słyszałem, że jest zamknięty w sejfie naszego dyrektora.
Wchodzimy. Tam i z powrotem, tylko cicho. Tak. Ej, zmiażdżycie mnie! Tak się to robi. Ha?
Ej, przestań się popisywać!
Jak nas tutaj nakryją, jesteśmy ugotowani.
Przykro mi, ale notesu już tam nie ma.
O, cześć, my właśnie sobie...
Trenujemy!
W- właśnie, trenujemy, jak schować się przed najtrudniejszym przeciwnikiem.
Och, niech zgadnę, tak naprawdę szukacie właśnie tego.
To przecież notes mojego dziadka.
Ale on wam nic nie da.
Co masz na myśli?
To bazgroły.
A?
Czy to jakiś tajny kod?
A może inny język?
Nie, w większości to tylko zwykły kurz.
Naprawdę?
Niestety.
Więc nic z niego nie wyczytamy.
Ona ma rację, to bez sensu. Evans!
Ale odjazd! Tu jest boska ręka i inne fajne rzeczy.
Ty to rozumiesz?
Pewnie rozumiem wszystkie te zapiski. Na początku miałem trochę problemów, one są dosyć mylące. Ale wystarczyło trochę się przyłożyć. <laughs> Ach, tu jest genialny atak z powietrza. Zrzut Inazumy.
Zrzut Inazumy?
Brzmi dosyć groźnie.
Zaraz wam to przeczytam. Pierwszy wyskakuje na hop, drugi za nim na siup, razem tworzą wielkie hop-siup i tak właśnie działa zrzut Inazumy. Ha?
Weź sobie nie rób jaj!
Skaczemy na hop i siup, co to ma być przedszkole?
To jakaś kpina, Evans przegiął.
Powiedz mi, Mark, czy twój dziadek miał w szkole dobre oceny z wypracowań?
Wiesz, on chyba był tylko dobry w piłce nożnej.
O.
Ta jego koncepcja hop-siup jest głupia. Czemu tego nie wyjaśnił?
Nie wiem, ale ja już to jakoś rozgryzę. Tu są wszystkie informacje, jak wykonać zrzut Inazumy. Wystarczy tylko, że go sobie przećwiczymy.
Skąd ty masz w sobie tyle zacięcia?
Skop na hop, tak?
Pora na przerwę. Został notes po dziadku Marka. A Mark jako jedyny potrafi coś z niego zrozumieć, więc nie ma sensu próbować go ukraść. Hm. Dobra, to w drogę.
Ej, Bobby, cześć! Za chwilę zaczynamy nasz trening!
Dobra, zaraz dołączę.
Przygotujcie się, będzie bolało! To pomysł Marka, więc wszelkie pretensje do niego.
E? E? E.
Zaczynam!
Nie! Nie! Nie jestem gotowy!
Doskonale! Piękna trajektoria!
Mark, możemy porozmawiać? Chyba rozgryzłem ten strzał.
Serio?
Tak myślę, że właśnie o to mu chodziło. Najpierw jeden zawodnik wyskakuje tak, a drugi używa pierwszego do wybicia się wyżej, gdzie nikt inny nie sięgnie. Kiedy ten drugi osiągnie swoją wysokość, robi salto i strzela. Co o tym sądzisz?
Elegancko! To jest to! O tym pisał dziadek! A ty to rozgryzłeś! Myślę, że tym drugim zawodnikiem, który wykonuje strzał, będziesz ty! Nikt inny tego nie zrobi.
Nikt inny?
Mhm. A tym pierwszym, od którego będziesz mógł się odbić...
Ta, ta, da, da!
Drugi osiągnie swoją wysokość, robi salto i strzela. Co o tym sądzisz?
Elegancko! To jest to! O tym pisał dziadek! A ty to rozgryzłeś! Myślę, że tym drugim zawodnikiem, który wykonuje strzał, będziesz ty! Nikt inny tego nie zrobi.
Nikt inny?
Mhm. A tym pierwszym, od którego będziesz mógł się odbić,
Ta, ta, da, da!
będzie Jack! Ha!
Ej no, co to ma w ogóle być?
Musisz się nauczyć, jak to zrobić. Jeśli nie wyskoczysz wysoko, drugi zawodnik nie wykona swojego zadania. Jasne, dlatego pracujemy nad twoimi skokami.
Ale po co mi te opony? E, jestem w nich za ciężki.
Próbuj aż do skutku.
E,
Tak pracuję nad siłą moich skoków i to działa.
e.
Spróbuj!
Zaczynam! Żyjesz?
Pewnie boli, co?
Tak trochę. Muszę wyskoczyć wyżej. Wypchnijcie mnie jeszcze mocniej w górę.
E, nie ma sprawy, chłopie.
Czyli jednak postawili na Axela. To jest naprawdę ciekawe.
Czas na przerwę. Wystarczy dla ciebie tej mordęgi.
A wy to niby co?
My to nic. Spójrz na siebie.
Mam jeszcze siłę.
Tak jak ja. Dla mnie to nie problem.
Twardy jest. Dobra, wracamy do pracy.
Wystarczy tego na dzisiaj. Dobrze wiem, że nie chcesz, żeby Jack sam trenował, to szlachetne. Ale Mark, wcale nie musisz trenować tego samego, co on.
Właśnie, kapitanie, to szaleństwo!
Muszę to zrobić.
Ale ja już więcej nie chcę trenować.
Wiesz co? Zawsze, kiedy jesteś o krok od wycofania się, wtedy dopiero twoja prawdziwa siła budzi się w tobie. Jej! Spróbujmy jeszcze raz!
Dobrze. Zabierzcie to ode mnie!
To dopiero imponujący skok. Tylko tak trzymać.
Do, dobrze. Tylko...
O? Nelly? Co ty tu robisz?
Od dzisiaj ja, Nelly Raimon, będę menedżerką naszego szkolnego klubu piłkarskiego. Co wy na to?
Co?
O, udało im się wykonać zrzut Inazumy, tak? Faktycznie zaczyna się robić interesująco.
O, o, ci goście mi się nie podobają. Analizują każdy nasz najmniejszy ruch. Potrafią nawet skopiować ogniste tornado. Możemy ich pokonać, przenosząc się do tajnej sali treningowej. Oglądajcie następny odcinek jedenastki Inazumy. Pokaz nad rzeką! Ale będzie się działo!
Wersja polska S D I Media Polska. Reżyseria Marek Robaczewski. Dialogi Anna i Maciej Wysoccy. W wersji polskiej udział wzięli Miłosz Konkel, Krzysztof Plewako-Szczerbiński, Bartosz Martyna, Robert Kuraś, Michał Podsiadło, Milena Suszyńska, Maksymilian Rogacki, Kamil Kula, Katarzyna Łaska i inni.